Cześć.
Witajcie.
Dzień dobry. Gotujemy wspólnie w kuchni Joli.
Jola.
Grzegorz. Co dzisiaj będziemy robić?
Dzisiaj ugotujemy pyszną zupę serową. Przyjęłam wyzwanie Dawida Winiary i ugotuję zupę na bulionie drobiowym Winiary.
Okej. Co będziemy potrzebować do tej zupy?
Oczywiście bulion.
Taki. To jest fajny bulion, dlatego, bo on ma naturalne składniki.
Taki.
To jest super.
Jest długo gotowany wywar.
Tutaj, w środku.
Tak, w środku.
Okej, ale to jest tak, że jak używamy takiego bulionu, to możemy mieć trochę więcej czasu na inne sprawy, tak? Że to jest generalnie...
No dokładnie.
Czyli to jest tak trochę w takim twoim stylu, żeby oszczędzić czas i mieć tak naprawdę dużo frajdy z gotowania.
Oczywiście więcej czasu dla rodziny.
Tak jest. Na rodziny i na spacery.
Przyjaciół. O też.
Super.
Teraz może powiemy, co potrzebujemy.
Tak.
Litr przygotowanej wody.
Ciepłej, gorącej.
Gorącej. Do tego 3 łyżki bulionu.
Dobra, otwieramy. O.
Proszę, może
Dobra, to ja dodam. Pierwszy. Jak ładnie pachnie. A, pierwsza.
miejscem tak, prawda?
Tak, druga. I trzecia, proszę bardzo.
A może teraz ja pomieszam?
Jasne.
I mamy bulion.
Aha. Czyli nie muszę sam przygotowywać bulionu, mam od razu gotową bazę do zupy.
Gotowy do zupy, tak?
Czyli to jest taka propozycja na obiad.
Szybki.
Tak, ktoś wraca z pracy, wracasz z uczelni, chcesz zjeść domową zupę? Bach, mam gotową podstawę.
Bulion rozpuszczasz i masz gotową zupę. Bulion mamy przygotowany, nagrzewamy garnek.
Jasne. Średni ogień.
Średni ogień, bo będziemy smażyć.
Dobra.
Dajemy masełko.
To ja będę dodawał masełko. I co? Roztopiamy je?
Roztapiamy.
Okej.
Bo na tym maśle musimy zeszklić cebulę.
Masło zaczęło skwierczeć.
Ja dodam cebulkę.
Dobra.
Ty ją zeszklisz.
Okej, taka ma być żółto-brązowa, ale nie czarna. Daj, ja muszę jeszcze...
Nie, nie, nie.
Tak. Mamy na...
To jest twoja najprzyjemniejsza praca.
Nienawidzę tego. Fu. Jak chcecie zobaczyć, jak mężczyzna płacze, dajcie mu trochę cebuli. Z drugiej strony cebula...
Ale mężczyzna nie wstydzi się łez. Prawdziwy mężczyzna nie.
Tak, tak. Tak, tak. Z drugiej strony to zrobi ten smak dodatkowy. Ważna jest kolejność, bo najpierw dajemy cebulę, a później czosnek.
Cebulę, a później czosnek. Gdybyśmy zmienili kolejność, to czosnek by nam już zepsuł wszystko, bo się spalił.
Spaliłby się. Tak, brązowy czosnek to nie jest dobry pomysł. Fajnie. Znaczy, z jednej strony...
Ona się musi zeszklić.
Tak, z jednej strony nie przepadam za smażeniem cebuli, ale ten aromat już powoduje, że...
Zaczynają działać ślinianki.
Mam ochotę już to zjeść.
Może poczekaj do końca.
<laughs> Tak, tak.
<laughs> Kontrolujesz.
No ba. Staram się przynajmniej.
Bo to jest tak, że kuchnia to nie ma być kierat, to ma być przyjemność, prawda? No właśnie, tego ułatwiajmy sobie życie w kuchni, bo gotujmy, miejmy z tego masę frajdy.
Oczywiście. O, już się szkli cebula.
Tak, pięknie. To co? Dodajemy czosnek?
Dodajemy czosnek.
I tak z minutę z tym czosnkiem, prawda? Nie za długo.
Tak, ja wsypię.
Dobra.
Oj, musisz wybrać.
Tak, o i teraz szybko mieszamy, żeby nam się nie przypalił. Pamiętajcie, jak smażycie czosnek, króciutko, nawet mniej niż minutę, powiem Wam, 20 sekund. Myślę, że już, tak?
Tak, tak.
Dodajemy.
Teraz dodajemy bulion.
Jasne. Lej, proszę. Ojej.
Oj, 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 oj.
Dobra. I teraz?
Gotujemy pod przykryciem około 10 minut.
Ok. Słuchajcie, 10 minut minęło. Proszę.
Zupa się gotuje, ale trzeba teraz dodać ser.
Tak jest. Co teraz? Ok.
Topiony ser. Wiesz co, ja tobie dam, bo się mogę poparzyć.
Proszę. O, o, o.
I teraz mieszamy, energicznie mieszamy.
Dobra. Dobra, zamieniamy się.
Tak.
Energiczne mieszanie wygląda tak.
Żeby nam się nie przykleiło do dna.
Ser.
Tak. Do dna garnka.
Bo wtedy będzie tragedia.
Popatrz, Dawid, tak powstaje moja zupa. A mogę ja pomieszać troszkę?
Proszę Cię bardzo. Pięknie wymieszane, wszystko bulgocze.
Wszystko bulgocze, ale tam nie ma przypraw.
To dajemy.
Dajemy papryka chili do zaostrzenia smaku.
Mhm. Będzie ostro. Będzie ostro.
Pieprz.
Czarny.
Tak, świeżo mielony.
Ach.
No i sól. Nie za dużo, bo ser może być słony.
Okej. I co teraz?
I możemy już wyłączyć.
Tada!
A wiesz, co teraz będziemy robić?
Podawać?
Nalewamy do talerza, posypujemy grzankami, z serem tartym, naszą zieleniną. A wiesz, co tu jest?
Co tu mamy? Szczypiorek?
Szczypiorek i pietruszka.
Super.
I nalewamy zupę.
Okej.
Proszę.
Okay. Jeszcze trochę. O, super.
Ja daję jeszcze ser.
Mhm, taki start.
Tak, starty ser posypujemy na wierzch.
Nie żałujemy.
Nie żałujemy.
Dajemy grzanki.
Więcej grzanek. Pyszne grzanki.
Rozpusta na całego.
Tak. No i jakiś element zielony na koniec będzie ten.
Tak, i na koniec damy zieleninę.
Super. O. Więcej. Mamy wiosnę, będzie super. Pięknie.
Dawid, tak wygląda moja zupa. Dziękuję Ci za wyzwanie i zapraszam do oglądania naszych filmów. Do zobaczenia.
Pa!